<laughs> Oliwia, dobra jesteś. Alwin, uspokój się. Dziękuję, Oliwia, za różyczkę.
Bo ja muszę kota nakarmić, bo mi nie da spokoju.
Ja tam ostatnio mówiłam, a nie będę tego mówiła na live. Dobry wieczór, wariacik. Spałam cały dzień i tak dziwnie jest teraz wieczorem. Boże, 9:00 już ciemno, za niedługo będzie 15 i już ciemno będzie.
No.
Mój wymarzony duet seksiatów ty i Szymek. Alwin, ty coś piłeś? Albo waliłeś? Cześć, Grażyna. Klara chyba też wypuszczona. No a jak?
No ale ty jutro do szkoły spać.
Szymon tutaj dzieci ustawia.
No, bo moja siostra jutro idzie do szkoły.
A ile ma lat?
9.
A.
Do szkoły, trzeba zapierdalać. Mój wymarzony duet seksiaków, ty i Szymek. Alwin, przestań.
Alwin dzisiaj ma humor, żarty sobie robi.
W końcu do szkoły. <laughs> W końcu do szkoły. No, niech zapierdalają do szkoły.
Jestem!
O, Karol niby puka.
No, już cię dodaję, Karolku.
No już wychodzę stąd, kurwa, ile można czekać?
Tata. Byłeś...
<laughs>
Już naczekałem się u tego zjeba, kurwa. Musiałem słuchać tego jego pierdolenia, on i tak mnie nie wziął na okno, skurwiel jebany. I słuchajcie, tak się wkurwiłem.
Ej, Monikę niby policja zgarnęła.
I tak się wkurwiłem na zjeba. Ktoś, mówisz, kurwa, zbiórka na dziecko, to dziecko umiera, a ten kurwa pierdoli o prawach konsumenta. On jest pojebany.
No.
<laughs> No, mówi, ja to powiedziałem, on jest po prostu
Ta jego żona siedzi obok wkurwiona, jakaś zastraszona.
O no, ja też go nie mogę znać, to jest zjeb.
Jezu, jaki pierdolnięty, on jest kurwa takim patusem i cały czas powtarza, że jest prawnikiem. No to jak jest prawnikiem, to niech kurwa idzie i tą Monikę do sądu broni, skoro tak pierdoli o tym.
no jest prawnikiem
On nie jest
Albo niech
i żadnych paragrafów nie
prawnikiem, on nie może być prawnikiem, bo on siedział w więzieniu.
zorganizuje zbiórkę, jak jest taki mądry.
Ej, ja nie wiem, jak on może być prawnikiem, skoro on siedział w więzieniu. Jak to jest kurwa możliwe?
On jest zjebem, a nie prawnikiem.
On jest prawnikiem i nie zna żadnych paragrafów, bo tak to mówiłby paragrafy.
Zjebem jest.
Bo darła ryja w knajpie, bo na grupie patoscelebrytycznej.
Ale on na początku był prawnikiem, za chwilę był menadżerem i w ogóle człowiek wielu talentów.
O Jezu, stary Karol.
Daj gwiazdę na duże okno teraz.
Ty jesteś gwiazdą.
Tajemniczego Karolka. O.
A czemu masz maskę założoną?
No bo czekałem na tego skurwiela, z ryjem tam nie chciałem wchodzić.
<laughs>
On by cię rozłączył od razu.
Chuj mu na ryj. A żeby ranka nie doczekał.
Może zaraz, jak będzie mniej ludzi, to spróbuj.
Już nie ma, skończył live'a. No jego żona generalnie miała wrócić, a on poświęcił. I on jeszcze pierdoli, on słuchajcie, jeszcze pierdoli o hejcie, a sam jakby nagania ten hejt na tą babkę całą.
Karol był u fryzjera. Jak Karol, ty ładnie wyglądasz, u fryzjera byłeś.
Nie, jestem nieuczesany, kurwa, włosy mam tłuste, daj spokój.
Wow.
A ja zapomniałem, że ja mam kamerkę.
Tam mu ludzie najczęściej wypisywany komentarz na tym live'ie to był wstyd, nie? Słowo wstyd, po prostu.
Pierdolnięty debil.
Szmaciarz jebany.
Słyszałam, Adrian, no weź się podziel, nie bądź taki. <laughs>
On nie wiedział w ogóle chyba, co ten imperator teraz rozpętał. Bo tam do niego weszły no, wszystkie patocelebrytki, wszyscy hejterzy, nie hejterzy właśnie.
No mi to szkoda było tej po prostu babki, nie? No bo co ona takiego robi? Nawet jeżeli nie ma kurwa jakiegoś jebanego regulaminu, albo nawet jeżeli zarabia na tych zbiórkach, to jeżeli zarabia, <clears throat> to tak naprawdę co w tym złego, skoro pomaga komuś. A on siedzi i pierdoli kocopoły na tym swoim live'ie, że aż się żygać chce, nie da się go słuchać.
Ale ludzie go słuchają, ile on ma tych osób tam w ogóle.
No. No tak, bo on mówi o fundacji. Przecież te fundacje i stowarzyszenia to są takie kurwa sekty. Powiem wam z doświadczenia, że rozliczałem kilka fundacji i laptopy, samochody, jakieś, nie wiem, na Ukrainie jakieś pieniądze zarabiali. Nie będę mówić jakie fundacje, bo jeszcze dostanę jakiś wyrok za to. Ale no po prostu iPady, kolacje w restauracjach. Oni wiecznie musieli mieć delegacje.
No ja wiem, jak fundacje funkcjonują, tylko jakby jaki to ma związek z tym, że ta dziewczynka umiera, a Monika oszukała, kurwa, swoich gifterów, którzy wpłacali. No jaki to kurwa ma związek? Ja nie rozumiem.
No.
Może jestem jakiś jebnięty, ale... Znaczy jestem, ale on gorzej.
Ej, patrzcie ten.
Cześć, Damian.
Cześć.
Klara, pokazywałam ci i tobie. Czekaj, komuś ja pokazywałam.
O Boże, cyce znowu? O.
Co to jest?
Czekajcie, ja obrócę wam kamerę, co nie?
To jest jakaś
Tak, dokładnie, o 300 zł drama.
z Anglii whisky, co nie? Robert mi przywiózł. Ej, ale wiecie, jaka dobra, jakaś pomarańczowa, co nie? Ale
Zaraz bana dostaniesz. Po chuj.
sztos. Ostrzeżenie tylko, nie. Denaturat. Morda, kurwa, gówniarzu.
No Monika się niefajnie bardzo zachowała, bo no kurczę, ona, wiesz, mogła po prostu, nie wiem, już robić zaś tą zbiórkę na te zęby swoje, no ale no teraz, no tak naprawdę, no na dziewczynce,
No raz zrobiła, też.
No i
no już nieraz robiła, bo sam wpłacałem.
Wytarła sobie, kurwa, mordę dzieckiem chorym. No kurwa mać.
No, wytarła sobie dupsko, no.
No słaby to w chuj.
Ej, ja byłem na tym live'ie i na początku mówiła, że to miało być wszystko na piątek, mówiła, że ten live jest charytatywny, a potem nagle, że w niedzielę i ja taki mindfuck miałem totalny. I no, wolało sobie to pójść na imprezę niż przelać nawet głupie 10 zł na dzieciaka.
rude cipsko.
Rude cipsko. To nie jest cipsko, kurwa, tylko fiut.
Alwin, weź się goń.
A ja sobie piję grzecznie, patrzcie, o, piję sobie tak, mam słomeczkę, taką, patrzcie, jaką taką fancy.
A ja
Ja tam piję.
Kurwa, ale wy tu dzisiaj przynudzacie.
sobie...
Co tu się dzieje?
Ja tam piję Sprite'a dzisiaj.
No bo Klara jest trzeźwa.
Klara, dawaj, uchlej się. Jeszcze chyba jesteś otwarte.
Może ty byś się w końcu dojechał, Białczakowa.
Co proszę?
A to on pije piwo? Mówi, że alkoholu nie pije.
No piję piwo. A dałeś mi na te piwo?
Sprite'a piję. To Sprite jest.
Klara! Kurwa! Czy ty zrozumiesz, że czasami nie mówimy o tobie, tylko o kimś innym?
No a Karol, ja sobie dzisiaj pozwoliłem, bo ja sobie dzisiaj, Karol, kupiłem 4 piwa.
O.
Dorasta Białczak w końcu. No nie, bo ja nie piję piwa ze względów zdrowotnych.
Chodzisz na dobrą drogę przy nas.
No a mówię, jak mam dzisiaj z wami gadać, to mówię, to kurwa zawsze wypijecie, a ja tak na trzeźwo i potem mi się chce spać, no to mówię, to się chociaż...
Ja dopiero pierwszego drinka będę piła, ale to tylko w celach, żeby mnie uspał, bo ja mam na rano, nie? Pierwszy raz w ogóle od, ja pierdolę, pół roku chyba mam na rano, nie?
Co to jest ta kurwa Lady Aga? Na chuj się wypowiadasz, wypierdalasz.
A właśnie, Lady Aga to jest ta szmata, co oszukała Mateusza, co miała mu iPhone'a wysłać, a potem go zablokowała. To jest ona.
Gdzie to kurwisko jest?
Udowodnij to.
Ej, słyszy, widzieliście, co Alwin napisał? Ja, Szymek, przeleję 1200, jak mi poskaczesz po pancie. <laughs> Niech to będzie test dobroci dla ciebie. Alwin, ja nie siadam na małe kwiatki.
A też ma
<laughs>
Ale charytatywnie usiądziesz.
terapeutę policji. Aha.
Karolek, a ty dzisiaj też nic nie pijesz?
Oby zdech.
Nic.
Kurwa, A bo ty, Karol, jutro lecisz, tak?
Ale wczoraj.
Nie, we wtorek.
Pojutrze.
Co, Karol?
We wtorek lecę.
Bo mu się jebło.
A gdzie lecisz?
Na Majorkę.
Myślałem, że masz jakieś serce.
O, jak fajnie.
Nie, ja nie mam serca.
O, i...
Nie będę skakać po fiucie Alwina.
Będziesz
Witaj, Karolka.
Loże, witamy cię, Karolinka.
Moja subskrybentko kochana.
Wiecie, po kim bym poskakał?
Nie wiemy i nie chcemy wiedzieć.
Po Mateuszu.
<laughs> Znaczy Mateusz to by po mnie chciał poskakać.
A po kim nie?
Po Monice ktoś napisał.
Bo tak ci przykro zawsze było.
Nie.
Alwin, o co ci chodzi?
No i tam piły to umarło. No po kim? Słuchamy.
No, ale ja nie będę mówić, bo ty powinieneś wiedzieć z Adrianem po kim.
Co?
Powinniśmy wiedzieć po kim.
Ja już to nieraz mówiłem. Nieraz to mówiłem jeszcze na WhatsAppie, na CSA to mówiłem. Po kim bym poskakał i komu wziąłbym po same kule. <laughs>
No mówię, że Mateuszowi.
Nie.
Nie, nigdy tak nie powiedziałem.
Wydało się, Białczak.
Nie Mateuszowi.
Wydali cię, kurwa.
A wiele razy o tym pisał na tej grupie. Na WhatsAppie chociażby jeszcze jak ja
No od Big Treya niech spada przy w boki, wskakuje w bok.
Nie Big Trey. Ja mówiłem, dobra, Jezu, ja mówiłem cały czas, że Karolowi, Jezu, a nie, że ten, jakiemuś Big Treyowi.
Spadaj od Big Treya.
Karol to mnie branie.
Big
Kamila mówiła,
Wiedziałem, tylko niech to
Treya to
że Big Treyowi.
powie.
Kamila to mówiła Big Treyowi, a ja nigdy nie powiedziałem, że ja Big Treyowi.
Kamila owulacja?
Tajemniczy numer nie opór. Mhm.
No to kurwa, to jesteś ty, kurwa, zjebie.
Kamila. No, a nie wiedziałeś, że to jestem ja?
No wiedziałam. No to Kamila, a ty, no to jest jedno i to samo mówię, nie?
No, to dlaczego teraz tak mówię? Nie, bo Kamila to jest zupełnie inna osoba.
No tak. Weź, kurwa, Białczak, bujaj wroty, wiesz?
No, Kamila jest kobietą z dwójką dzieci, z trójką.
Bo przyjadę tam do tego, kurwa, do tych Katowic i dostajesz taką listwę na mordę.
Ale Kamila to jest matka trójki dzieci, z czego jeden jest pedałem.
Weź, kurwa, ogarnij się.
Kamila to jest straszna.
Nie, nie wiem, co się dzieje z Byrczkiem. <clears throat> Jest w pociągu chyba jeszcze.
No pewnie live'a prowadzi charytatywnie.
Siarczysta listwa, no.
Nie no.
Taką listwę.
Roxen, ty jesteś dla mnie gówniarą.
<laughs> No, po chuju. Jak ja jestem starsza od ciebie, gościu.
2 lata tylko.
3.
3. Szymon z Katowic jesteś? Nie. Z Poznania.
Ty poznańska kurwo.
Kurwa. No, będzie trochę jechać do...
Jest jakieś story nowe na Ogra.
To czekajcie, to puszczę.
No.
Na tym okienku najstarszy jest Karol.
No niestety.
Ale na rozmowie z nami jest najstarszy Adrian.
Ile Adrian ma lat?
Najstarszy to jest Racuch.
Ale tutaj jest Racuch, czy nie ma go?
Mentalnie mam 17.
Czekajcie, no.
Ja też.
Dobra, puszczę wam tą relację tutaj, dobra?
No, puść, puść. Czekaj, ja cię dam na duże.
No i coś tam pierdoli o tych pieniądzach, już mi się nie chce.
Bo jej telefon padł. Bo jej telefon padł.
Zachęcam też inną drogę Eleonor, to za chwilę zaczynam część drugą live'a charytatywnego, ponieważ telefon się rozładował. Nie pozwolę sobie, żeby ktoś coś ściągał moim imieniem. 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 Może jakiś system mocno. Bo robiłem na rano, tak jak mówię, dodał mi pieniądze z PayPala.
No, jebana szmata.
Ona zawsze płaci po fakcie pierdolony.
Wstydziłaby się. Ej, właśnie, zapomniałam ustalić nowego celu, kurwa, kochani, i zapełniamy mi nowy cel.
Niech z piątku, ona dziś tam gówno zarobiła.
Macie mi cel zapełnić.
Kochani, wyślijcie... Kurwa.
Nie, ona nigdy się nie skończy. Póki żyje.
Znowu.
Proszę, 5 takich kocham cię.
Bardzo. Kupię sobie nowe nożyczki.
Jedziecie, kochani. Cześć, Lola.
Cześć, Lola.
<clears throat> Weź Białczakowa, lepiej byś mi poskakał w serię, by nie.
Boże, jaka ta whisky jest zajebista. O kurwa.
Ej, kto to jest ta jagodzianka?
Nie wiem.
Ale ostatnio też była.
I o jakiej rudej mówisz?
Ona przed chwilą mówiła o rudej cipie, chuj wie o co jej chodzi.
No a kto jest rudą cipą, kurwa? Znaczy cipą, fiutem chyba.
Dudi.
Roxana, polej nam. Nie poleję wam, to moje. Pa. Jezu, żebym ja tego wszystkiego nie wypiła, bo do roboty chyba nie wstanę. Nie, chuj tam.
Jak dupa na oknie, wypierdalasz.
A, chodź, <laughs> ruda. Ty daltonistka pierdolona.
Masz, kurwo, karę na 5 minut.
Nie, ja już ją zablokowałem.
Zablokowana jest już.
Jebała to jagodziankę.
Cześć, Tomek.
Ej, no wyrzućcie mnie z tego dużego... <clears throat> Szymon, ty masz taką fryzurę jak starsi panowie z Ukrainy, ładnie przycięte.
Klara idzie na duża, bo jest najpiękniejsza.
Nie.
No właśnie.
Roxen, ty jesteś piękna, dodaj się.
Dziękuję świadomy za świneczkę. Kochani, zapełniamy mi cel. 5 takich serduszek, kocham cię. A potem uniwersa.
Dziękuję. Tomek, jaki ty spostrzegawczy jesteś. Uuu.
Roxen piękna jak noc. Kuba, idź sobie przemyśl swoje zachowanie.